Dobry, witajcie w nowym vlogu, pierwszym w 2024. Jest to moja druga przejażdżka. Mamy dzisiaj 27 luty bodajże. No pogoda rozpieszcza póki co, oby już tak było. No i co, chciałem wam życzyć udanego sezonu wszystkim. Tyle samo powrotów co wyjazdów. No i trochę chciałem się pochwalić tym, czym jadę, bo nie jest to RTEK, jak widzicie, jak słyszycie. Jest to K1600 GT, 2012 rok, mój nowy nabytek. Zatrzymam się, pokażę wam, jak on wygląda za chwilkę. No, motocykl zupełnie inny, technicznie, wizualnie. Jeśli chodzi o wyposażenie też. No spełniło się tak jakby moje marzenie. Przymierzałem się do K1600 GTL, przymierzałem się do Kawasaki GTR. No niestety nie, jakoś mi to nie leżało. Nie dogadaliśmy się, jeśli o to chodzi. Na K1600 GT usiadłem i wiedziałem, że to będzie dobry wybór. Motocykl kupiłem w styczniu, pierwsze dni stycznia. Byliśmy po niego z Mariuszem w Niemczech. Kupiłem go od drugiego właściciela bez żadnych pośredników. No, odbyło się to całkiem fajnie, tym bardziej, że teraz w Niemczech nie trzeba tłumaczyć żadnych umów. Nie trzeba tłumaczyć dowodu rejestracyjnego. Po prostu spisujecie umowę dwujęzyczną i tyle. Żadnych w Wydziale Komunikacji, żadnych tam problemów nie ma. Żadnych procedur też nie trzeba jakichś specjalnych przechodzić. Jak słoneczko zajdzie, to jednak trochę chłodno. Więc tak, K1600 GT 2012 rok, przebieg 58 tysięcy. Tak jak wam mówiłem, ja jestem trzecim właścicielem. Motocykl serwisowany do końca w ASO BMW. Drugi właściciel kupił go z serwisu BMW. Ktoś go zostawił po prostu w rozliczeniu, on go wziął i przejechał nim, odkąd go kupił, tylko 2000 km, bodajże przez 2-3 lata. Więc niedużo. Jechaliśmy po niego 24 godziny samochodem razem z Mariuszem. Tak, to ten Mariusz, którego znacie z filmów z Rumunii. No motocykl ma wszystko, czyli wyposażenie ma pełne, jakie wychodziło. Nie miał halogenów, tylko oryginalnych sobie zamówiłem, dokupiłem u my friendów, założyłem.
No co, no jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to się będzie spisywało. Pierwszy serwis motocykla zrobiłem sobie sam. Wymieniłem olej, filtr oleju, filtr powietrza, olej w kardanie. Zajrzałem też sobie do wielowpustu na kardanie. No wszystko wydaje się być w porządku. Żadnych tam uwag nie miałem się zbytnio do czego przyczepić. Olej no nie był jakiś tam za bardzo świeży, podejrzewam, że no tak jak kupił tam kolega wcześniej, czyli te 2000 na nim zrobił i myślał, że, znaczy myślał, no nie był zużyty, ale czyściutki jakiś ten olej też nie był. Co, doposażyłem go sobie, tak jak wam przed chwilą mówiłem, w halogeny. Tutaj sobie założyłem włącznik, uchwyt SP Connect, no to już jest, uwielbiam te uchwyty, nie wiem czemu. Założyłem sobie uchwyt SP Connect, który kupiłem na fejsie, jakiś tam gościu sprzedawał na Facebooku. Nowy kosztuje takie 4 stówki, taki używany kupiłem u niego za stówkę, czyli bardzo dobrej cenie. No co, no ma ten motocykl dosłownie wszystko. Nawigacja, jak widzicie, czujniki ciśnienia w kołach, radio. No fajnie się tym jedzie, fajnie się tym prowadzi. Na razie nie chcę tak zbytnio porównywać do RTK, jeśli chodzi o komfort podróżowania, bo no przejechałem nim na razie tylko 130-140 km, także no nie jest to dużo. No i tyle. Zatrzymam się, zaraz pokażę wam, jak on wygląda. Posłuchajcie sobie przez chwilę, jak to chodzi fajnie. No teraz za mną jeszcze stoi wioderka, także troszeczkę dobuczy. Wydechy ma oryginalne. Zobaczymy, będziemy myśleć o krapie z czasem. Kurde, że tutaj drugie zielone, a ja stoję. Pewnie są jakieś czujniki, które mnie nie wykrywają. Moto mi się zagrzał, kurde, aż wiatrak się włączył, a światła się nie zmieniły. Masakra jakaś. Stoją dalej.
Tu pewnie będzie to samo. Ciekawe. No trzeba uważać jeszcze na pewno, pełno piachu, syfu, soli jeszcze. Wszystkiego na drodze jest pełno. <laughs> Kurde, od razu zielone. Ale fart. Tu zjadę, wam pokażę, jak to wygląda. Swoją drogą z tej stacji ruszyliśmy na Rumunię. To mnie denerwuje. Tak, od środka jest szybka, jakby zaparowana. Dobra. Zobaczcie sobie, tak to wygląda. <clears throat> Miał być biały. Tak, mi się bardzo biały podobał. Ale jak go zobaczyłem białego na żywo, to no nie. No jakoś mnie tak nie przekonał. Jednak swym wyglądem. Tak jak wam mówiłem, te halogeny sobie dołożyłem sam. Świecą całkiem spoko. Oponki ten sezon jeszcze przelatają. Jeszcze jakiś dłuższy wyjazd zaliczą. Mam nadzieję, że będą to Alpy. Też są do zmiany. Akumulator no już jest, czeka na półce nowy do włożenia. Nie trzyma za dobrze. Nawet dzisiaj mi się kontrolka zapaliła. No i tyle, kochani. Mam nadzieję, że ten sezon będzie dla nas wszystkich udany i szczęśliwy. Postaram wam się nagrywać filmiki, vlogi z jakichś większych, mniejszych wycieczek. Ojejku. Nie wiem tylko czemu mi to radio tutaj teraz. Mam kask interkom wyłączony. A nie chce mi grać, widzi, że mam jakieś urządzenie Bluetooth, z którym się łączy. Nie mam <laughs> pojęcia z czym. No biegi na pewno nie wchodzą tak fajnie jak w RTK-u. Ale to każdy mi mówił, że do tego trzeba się przyzwyczaić. Skrzynia biegów w tym K1600 to po prostu jak młotkiem o kowadło.
To jeszcze raz. Co, obtrąbiliśmy koniec sezonu. Ach, nie będę może trąbił, bo z wózek idzie. Ale zaraz sobie obtrąbiliśmy koniec sezonu, to obtrąbimy też początek. No, tutaj <laughs> klakson jest normalny. Także co, kochani, jeszcze raz, po raz chyba już trzeci życzę wam udanego sezonu. Dużo wyjazdów, pięknych widoków, gór przede wszystkim, bo nie wiem czemu, ale mnie te góry ciągną cały czas. Nie do chodzenia, ale do jazdy bym jeździł. Zakręty, góry, to jest to, co uwielbiam. Trzymajcie się ciepło. Do następnego vloga, cześć.